Witam serdecznie. Wczoraj skończyłam czytać książkę Śląski Chachor, którą otrzymałam i powiem tak, no czytałam różne książki przeróżne, ale ta zrobiła na mnie największe wrażenie. Żadna książka nie dała mi tyle emocji, tak, tyle nie potrafiły odzwierciedlić tego, co się dzieje właśnie w mojej głowie. Starałam się to zobaczyć oczami wyobraźni i naprawdę, naprawdę nie jestem w stanie w ogóle, jak, jak można, jak można swojemu dziecku takie, taką krzywdę zrobić, tak? Yy, ta książka pokazuje właśnie, że, że po przeczytaniu jej człowiek docenia to, co ma i cieszy się najbardziej drobnym szczegółem, tak? Yy, w tym życiu rodzinnym, który powinniśmy bardzo cenić sobie, yy, dbać o nią. Yy, Także naprawdę polecam książeczkę, przeczytajcie sobie, kochani, bo jest go.